Mount and Blade. Gra, w której świat pozwala nam zostanie dzielnym rycerzem lśniącej zbroi walczącym w imię dobra. Świat, w którym nasza dama powierza nam bardzo ważne zadanie, a my je wykonujemy, aby zdobyć jej względy. Świat, gdzie możemy mieć własną wielką armię, ona wskoczy za nas nawet w ogień. Świat, gdzie możemy posiadać nasze zamki, wioski, miasta. Świat, gdzie możemy zdobyć sławę, pieniądze, szybkie kobiety i piękne konie. Świat, który jest monotonny, jest do dupy i mi się już nudzi. Po prostu. O tak. Mount and Blade. Twórcy przenoszą nas w świat mrocznego średniowiecza. My tworzymy naszego herosa. A zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Szerokość twarzy, głębia twarzy. <laughs> Śmiesznie brzmi. Czyli Simsy Welcome to. Bardzo mi się podoba to, że możemy wybrać nasz zarost, a zwłaszcza ten wąs. Wąsy są tak zajebiste i tak cechują prawdziwego mężczyznę, że no sami zobaczcie, od razu wygląda groźnie, prawda? E, I co możemy robić w tej grze? E, Jak nam brakuje kasy, to możemy na przykład splądrować e, wioskę e, jakichś murzynów. Możemy na przykład e, zaatakować na złych rabusiów. Możemy na przykład iść na arenę i powalczyć e, z innymi przyjemniaczkami. E, jest też możliwość, dla mnie bezsensowna, że możemy zostać kobietą. <laughs> Tak, w średniowieczu dzielna kobieta walczy o swoje dobra. Jedna Joanna d'Arc wiosny nie czyni, niestety. E, więc tutaj kobiety uznaję jako transwestytów. No i co? No i w kółko tak naprawdę się wszystko to samo dzieje. Co prawda możemy zdobyć yy, właśnie wioski i tak dalej, i tak dalej. Jedynie co nawet cieszy oko w tej grze, to mm, same potyczki, bo gdy widzimy stu chłopa na ekranie, e, którzy wyglądają jak jakiejś paradzie równości, siekają się okrutnie. E, właśnie wam pokażę. E, tak, to moja zajebista armia. Robią to, co ja chcę, żeby zrobili. E, no i sami przyznacie, że wygląda to dość efektownie. Jednak gra jest z dwa tysiące ósmego roku. Gra jest wciąż opierana na silniku, uwaga, z dwa tysiące piątego. Do tej pory twórcy tylko usprawniali ten silnik. I to tak usprawniali, że prawie nie widać, szczerze mówiąc, różnicy. Tak czy inaczej, my jesteśmy zadowoleni, latamy sobie debilnym rycerzykiem, robimy to, co dusza zapragnie.
No. No i tak już mówiłem, w kółko niestety to samo. Fabuły tutaj tak naprawdę nie ma. Czasem tylko jakiś pedał nam opowie kilka bzdurnych historyjek, skąd on przybył. Jeden nam powie na przykład, że jest prawdziwym spadkobiercą tronu, tak dalej, tak dalej. No oczywiście mamy to w dupie. No i to wszystko. Wiem, że długo to nie trwało, ale to idealnie yy, pokazuje, obrazuje, jak właśnie ta gra jest rozwinięta. No, niektórym to się może podobać. Ja tam nic nie mam. Hm. Też można wybrać swój sztandar, jest wziął taki z orełkiem. Prawda, że fajnie wygląda. No. No to wszystko. Mm, na razie to wszystko. Tak.